Zatrzymaj nagrywanie przycisk.
Dzień dobry, kochani, dzień dobry, słuchajcie, a ja dzisiaj jestem na mieście.
Głośność powiadomienie zero procent.
I jakby ktoś się pytał, czy byłem z kotkiem, czy bez kotka, no to Tomaszu, proszę, czy mógłbyś pokazać? No i co? Z kim jest Krecik? No z kim Krecik spaceruje? No psychicznie powiedzą, no z kotem chodzi po mieście przy Makro. Psychiczny, no lecz się człowieku, lecz się, na oczy już za późno, lecz się na główkę. Z koteckiem se chodzi, no dajcie wy spokój, no, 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 no tu stary dziad, no, no, normalnie, dajcie spokój.
Stary dziad, nie?
A nasz kotek se spaceruje, bo my czekamy na jeszcze jednego kotka. A psychiczny, co? Jeszcze mu, jeszcze mu drugi kotek potrzebny, czy trzeci? Który to będzie kotek już? To ma którego kota bierzemy już?
Ja się nie odzywam.
Ty już nie nadążasz, co? Nad tymi kotami.
O, jest. Jest, jest, jest. Dobra, zatrzymaj.
Dobrze, dobrze, daj mi telefon, ja zatrzymam.
Zatrzymaj nagrywanie przycisk.
Masz.
Dobrze, dziękuję,
Nie zatrzymało się.
Ekran startowy przycisk.
dziękuję. Dobrze.
Dwukrotne dotknięcie, aby aktywować.
Tak zaraz zobaczycie coś, kochani.
Zatrzymaj nagrywanie przycisk.
Leć, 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 leć.
Pauz, zatrzymaj, pauza, przycisk.
Eee, cicho, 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 cicho. Chodź. Chodź, kotmanku. Chodź zobaczyć coś. Chodź, kochanie, na rączki, chodź. Moje słodkie, samochodzikiem z nami jeździ, tak? O, jak ładnie siedzisz.
Damian, bierz.
Chodź. Ja. No idziemy. Oj, oj, oj. Oj, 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 idziemy. Boże.
No, żeby tylko nie wyskoczył ci, wiesz? Z góry bardziej tak ręką trochę przytrzymuj.
Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie coś, zaraz zobaczycie coś.
No właśnie.
Klona zobaczycie chyba. <laughs> Tak. No ja przy okazji oswajamy naszego żeby samochodem. Bardzo ładnie jeździ.
Tadek.
Sobie siedzi sobie na, na siedzeniu, panisko. Tak, tak, no tak.
Mamusia już jest, tak. Jesteś już u mamusi, tak.
No, tak, kochanie. <laughs> Jak?
Cały czas dobrze.
Podobny?
Idź, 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 idź. Jest, znaczy, wiesz, no nie, nie ogląda, nie sobie go nie wybiega.
Jeszcze nie wiadomo.
Ojej. A baciątko nasze? No już. Oj, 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 baciątko, już się irytujesz, przestań, uspokój się. Baciątko głowę chowa. <laughs> Nie chcę ten świat patrzeć. No schowaj główkę ładnie. Schowaj główkę. Słuchajcie, psy jak zobaczył, to mi się schował, nie pod pachę głowę. Ja nic nie widzę, nie? Żeby nie było jak to... Patrz, jakie zwierzęta są mądre, co? Jakie to wszystko jest takie... Tak. A my jesteśmy przy Makro na Żoliborzu. Żeby nie było.
E,
No dobrze.
Siadamy.
Ty wiesz co, że tu ma Damian jeden czarny klapek, drugi tego i się w gówno jeszcze wlazłeś?
Na szczęście? Bożeż ty mój. Dwa inne klapki mam, nie no weźcie, jaka wiocha, nie? Co za wiocha. No i co? Pokażesz Tomku?
Na razie niech sama z tego, zaraz pokażemy.
Dobrze. To idziemy do samochodu.
Daj i ten. Ty wsiadaj do samochodu już.
E, tak, to się zatrzymam sobie, bo nie chcę skończyć, tylko zatrzymam. Dasz?
Nie, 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 tu będzie wyjmować teraz.
A, bo już film, filmujesz?
Tak.
Ciekawe. Dobra, ja też wciągę.
To jest tutaj taki piękny. To jest taki...
Chodź, kochani.
Ale się boję.
A my ci też do weterynarza pojedziemy. Na wstrzyki sobie szczepimy.
Ale się boję.
Tu, tu, patrz, patrz, ten...
Bałem się.
O matko!
Co?
Bałem się.
Ojej.
Bałem się, że będzie chciało tej drodze.
Bardziej strachu, strachu bardziej.
Ze strachu, no.
Bacionku znowu się niczego nie boi. Ale nie tutaj, chodź.
Jestem malutki, kochani.
Ja go wezmę. Chodź, kochanie.
Wiesz co, ty tutaj sobie na razie patrz.
To tu sobie jak chcesz, wiesz? O, tu sobie jak chcesz, dobra. No.
Ja jestem ciekawski. Jestem ciekawski.
Jest?
Jestem ciekawski.
Widać go?
No, no przecież identycznie jak Batman, no Boże, masakra.
Jestem śliczny. Jestem śliczny, kochani.
Gdzie on jest? W pudełeczku?
Tak.
Tak.
O.
Jaka malizna.
Ojej.
Jestem malizna.
No, jest mniejszy, mniejszy niż Batman.
Ojejku. Mniejszy, no bo musi być mniejszy. Mogę go zobaczyć? Możesz go...
Wiesz co, ale tak,
Tak, tylko wiesz co, ja go wszelkuję najpierw.
Dobrze, o właśnie.
zaszelkuj go.
Tak, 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 tak.
Tak. Najpierw cię przekulię. Poczekaj, poczekaj, nie wychodź jeszcze, kochanie.
O, mój, mój.
Ojej, trzymać drugiego.
Trzymam.
O, masz kolegę, czekaj, czekaj. Nie uciekaj, nie uciekaj.
A może wsadzić ich razem do tej kratki?
Właśnie.
Nie, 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 Tomku, bo mogą się, wiesz, Batman to już się nauczony, wiesz, bronić w ogóle, tak?
O, czekaj, czekaj, czekaj.
To jest nowy kotek i...
No tak, zaszelkuj.
Spokojnie, chodź. Nie bój się, nie bój. Już mam szeleczki, spokojnie, tylko trzeba je dopasować, bo ty masz takie malutkie wszystko.
To tak, w jakim kolorze szelki?
Boże, jaki malutki on jest.
Jestem malutki.
Tak? Czy on może mieć miesiąc z kawałkiem?
Nie, nie uciekaj, nie uciekaj, kochanie.
Nie, bo on to jest y, Batmana siostry syn.
Dobra, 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 Damian, przestań już, niech się troszeczkę, bo nie można się skupić.
No.
No, czekaj, muszę ci dopasować szelki, bo ty jesteś taki ciupci. A to są dla dzieci szelki, także się zaraz dopasują, spokojnie.
Tomku, ale Agnieszki nie pokazujesz, nie? Agnieszki nie pokazuj, tak?
Ale y, pokazuje kawałek y, lekko głowy.
Dobrze, tylko ręki, ale wiesz, żeby takiej nie pokazywać, nie? Jeszcze może nie jeździć dziewczynki.
Dobrze.
Być na...
O.
E, chodź. Nie przeszkadza ci, Aga, nie przeszkadza ci?
O, weź mam. Nie, nie.
Przepraszam, bo ci za nogę trzymałem, przepraszam.
Nie, nie, nic się nie stało.
Dobra.
O, jest mam mnie. Zobacz, masz kolegę. Zobacz, cześć. Zobacz, kolega tu jest. Już się widzą, już się widzą, czekaj.
Ale fajnie, że do ciebie trafi. Też się właśnie ucieszyła tutaj Kasia z Andrzejkiem, że do ciebie niż do kogoś, kogo nie znają.
Jestem już w szelkach. Już jestem bezpieczny. O, zobacz, zobaczyli się. To takim pomaga. On myślę, że się mniej boi, jak widzi kolegę.
No mówię, no przecież.
Ojejku, cześć kolego. Wiesz co, czekaj. O!
A.
Batman, dobrze, daj Batmanka, bo będzie go stresował.
Dobra, dobra, Damian, z tamtej strony weź go, no bo to nie o to chodzi, chodzi o to, żeby nie zadrapał go, nie?
Wyjdę. Ale uspokój się, nie, nie histeryzuj. Tak, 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 tak. Ja wezmę.
Bo on się wyszkolił z, z tamtą, wiesz, w walkach.
Trzymasz go, trzymasz.
Trzymam, trzymam.
Dobrze. Chodź.
W walkach się wyszkolił z tamtą, więc po prostu nie chcę, żeby go czasami drapnął.
Tak, chodź. Chodź, słoneczko, chodź. Oj, chodź, przepraszam.
<laughs> Nic nie szkodzi.
No, chodź, chodź. No zobacz.
Już, już, ciągnij to razy szelki, ciągnij razy, o, już.
Zobacz. Tak.
Jestem kochany.
Tak.
Ale ładny, powiem ci szczerze, bardzo ładny.
Proszę, oddaj. Jestem kochany.
Taki śliczny, maluteńki, naprawdę.
Jest różnica, jest różnica.
No, no prawie drugie tyle Batman ma, nie?
Aha, aha, to jakiś...
Jestem
To, to jakiś później urodzony niż Batman.
No,
Później.
Jaki ja jestem malutkim dziecięciem.
dobra.
Dobrze, ale Bacion, to idź na dół, idź, idź na dół sobie.
No coś jeszcze chcesz powiedzieć, Damianku?
Eee, co chcę powiedzieć? No widzieliście, widzieliście? Następna duszyczka została uratowana i idzie w dobre ręce. No, i to nie jest piękne?
Tak jest. I pozdrawiamy, pozdrawiamy jeden i drugi kotecek.
Pa! Pa, pa! Tak, pa!
Zatrzymaj nagrywanie przycisk.
Super.